Cześć i czołem, ja Milion Mieć Będę, a tymczasem nagram dla Ciebie vloga. To jest druga część tego vloga, w którym zacząłem tam o sobie troszeczkę opowiadać. Jak widzisz, moje piękne pola, piękne e, lasy, a tam piękne góry. Postanowiłem, że nagram to na dwie części, ponieważ jeden taki filmik, który by trwał tam z pół godziny, to nie każdemu by się chciało obejrzeć. Ja wiem po sobie też, że jak oglądam właśnie jakieś rzeczy na YouTubie i to trwa tak pół godziny plus, to już przeważnie nie docieram do końca, przeważnie nie oglądam tego do końca i tak właśnie moim celem było, żeby nagrać taki w ogóle dziesięciominutowy odcinek. Ja w ogóle zobaczyłem w pewnym momencie, że tam szesnaście minut, mówię, ja pierdzielę, ale się rozgadałem. A tak naprawdę wszystko, co ci tutaj opowiadam, to jest w takim mega, mega, mega streszczeniu opowiedziane. W mega streszczeniu opowiedziane. W każdym bądź razie w ostatnim odcinku skończyłem sobie na tym, że ci opowiadałem o tym, że no właśnie e, <laughs> miałem te swoje demony w głowie. No i zacząłem podróżować po Polsce, jak mnie zwalniali z pracy. Znaczy z pierwszej ja się zwolniłem z tej parówkarni, bo mi nie wypłacili za urlop, a z drugiej pracy to mnie zwolnili właśnie w mleczarni. No i przyjechałem, zacząłem jeździć po Polsce, miałem jakieś pieniążki odłożone i mogłem sobie pozwolić na miesiąc wakacji. Już drugi taki miesiąc wakacji, no nie? No i wziąłem te pieniążki, przyjechałem tutaj, pojechałem właśnie gdzieś tam znowu na Mazury, gdzieś tam właśnie w Bieszczady chyba nawet, najpierw w Bieszczady chyba nawet pojechałem, a potem przyjechałem właśnie do Zakopanego. I to jest ciekawa historia, bo przyjechałem do Zakopanego na właśnie tydzień, żeby po prostu, wiecie, przystanek, żeby po prostu jechać później dalej. No i trafiłem tam takiego baru, bar, a może nie będę mówił nazwy jego, ja tam w każdym razie też później pracowałem, ale jak tam trafiłem do tego baru, no to mm, po prostu bardzo mi smakowały obiady <laughs> i przez ten tydzień chyba tam cztery czy pięć razy byłem u nich na tym obiedzie, no nie? Czy tam na jakimś śniadaniu nawet byłem raz, przed wyjściem w góry. No i tam wisiała karteczka, że szukają do pracy. To był styczeń, koniec stycznia, tam dwudziesty któryś niech będzie, nie? Że szukają do pracy. No i ja tak zagadałem ich z głupa po prostu, nie? Czy szukają, że szukają do pracy, że kogo szukają, nie? No to mówi, a co by pan chciał robić? A ja przecież w ogóle nie chciałem tam robić, bo ja przyjechałem tam na urlop, znaczy na urlop, no tak w cudzysłowie po prostu yy, szukałem po prostu swojego miejsca, że tak powiem. Yy, I właśnie stąd te wakacje były, no nie? No i yy, mówię właśnie, powiedziałem to samo tej kobiecie, no i ona mówi, że no jakby co to na kelnera, na kelnera, nie? Okej, okej, nie? No ale tak jak mówię, pojechałem dalej w świat, gdzieś tam właśnie Mazury, tak jak mówię, to było już w drodze powrotnej, że pojechałem znowu na Mazury zimą, później pojechałem też nad morze w ogóle, na Hel, no nie, żeby zobaczyć sobie, bo tyle słyszałem o tym miejscu, że takie piękne miejsce. O, baca z owcami, nie wiem czy widzicie. Baca z owcami.
No i właśnie z powrotem na Niemcy. Tylko że jak pojechałem na Niemcy, to byłem spłukany. Nie miałem pieniędzy, miałem tam jakieś, nie wiem, no marne grosze, tyle co, żeby wrócić po prostu i tam, wiecie, jakąś bułkę sobie jeszcze kupić <laughs> po prostu. W każdym bądź razie, no matka, no wiadomo, kazała mi szukać pracy. Właściwie nie musiała tego robić, bo ja wiedziałem, że trzeba znaleźć sobie po prostu drugą pracę. No i to był kolejny taki moment, gdzie coś mnie właśnie znowu strzeliło po prostu. Coś mi dało do zrozumienia, że, że nie tędy droga, że znajdę tą pracę i co dalej. Znowu popracuję z rok, czy tam pół roku, nie wiem, pół roku, rok, półtorej roku popracuję, odłożę troszeczkę pieniędzy, dalej będę ćpał oczywiście, mm, sam, rzecz jasna, w piwnicy, w lasach i tak dalej, jakichś tam swoich ławkach. No i co? No i znowu mnie zwolnią za brak dyscypliny, albo ja się zwolnię, bo tam, że urlop, że to, że tamto, tak naprawdę będę szukał wymówek, żeby się zwolnić. Znowu pojadę do Polski na miesiąc i znowu wrócę na Niemcy i koło się zamyka. I przypomniałem sobie właśnie o tej karteczce w tym Zakopanem, że szukają do pracy, nie? I że od zaraz. To w ogóle było dla mnie szok, bo ja nigdy w Polsce nie pracowałem, nie wiedziałem, że to tak działa. Myślałem, że jakiś C V, bo tak w Niemczech do tej pory właśnie było, że najpierw C V, że to rozpatrzą, że za dwa, dwa tygodnie dadzą znać, nie? A tu, że od zaraz mi ta kobieta wtedy powiedziała, mm, że mogę przyjść nawet jutro. No i mi się to przypomniało. Tylko nie wiedzieć czemu, ja się nie odezwałem do nich, tylko po prostu zacząłem gdzieś tam na internecie szukać um, takiej oferty pracy, no nie? No i tam znalazłem w jakimś w ogóle pensjonacie, czy jakimś hotelu w ogóle trzygwiazdkowym, tak, hotelu trzygwiazdkowym, że kelnerzy tacy odjebani, y, jakieś tam baseny w ogóle, nie, a trzy gwiazdki niby, i że baseny i tak dalej, i tak dalej, nie? I że z zakwaterowaniem, że z zakwaterowaniem, że przyjdę do roboty, że dadzą mi gdzie spać, nie? No i mówię sobie, ty, no to fajna opcja. No i skontaktowałem się z tym człowiekiem, mówi, że no mogę przyjechać, tam jakiś tam czwartek niech będzie, nie pamiętam, w jakiś tam dzień mogę przyjechać, nie? Ja mu, kurde, w ogóle nie wiedzieć czemu się zwierzyłem, że ja w ogóle w Niemczech, że to, że tamto, że siamto, nie? No i on mi wtedy napisał wprost, że on, że jak chce, to mogę przyjechać z tych Niemczech na rozmowę kwalifikacyjną, ale to będzie wciąż tylko rozmowa i on mi nie może na tym etapie potwierdzić, yy, czy, czy ja zostanę w pracy, czy ja nie zostanę w pracy. A ja, że okej, okej, happy day, nie? <laughs> Nie ma problemu. No i powiedziałem mamie, że wracam do Polski, do Zakopanego i że zostaję tam na stałe, że już nie wracam do Niemiec, że chcę zostać tam. I to była naprawdę decyzja z dnia na dzień. Ja ogólnie po tych moich wakacjach to chyba z tydzień przesiedziałem w tych Niemczech, może tydzień łącznie, bo po paru dniach tak naprawdę znalazłem to ogłoszenie. Mamie powiedziałem, co, co właśnie postanowiłem i trzy dni później już siedziałem w busie spakowany, jechałem do Polski. Jeszcze mama mi dała i brat pieniądze. No, tak naprawdę, także no mega wsparcie w ogóle. Mieć takich, taką mamę i takiego brata to jest naprawdę w takim świecie, to jest naprawdę coś cudownego. Prawdziwi przyjaciele po prostu i tyle, a nie tylko mama i brat, tylko przyjaciele. No i dali mi właśnie pieniądze, żebym miał. Nie było czegoś takiego, że zostań, co tam będziesz robił i tak dalej, i tak dalej. Chcesz, twoja decyzja, nie ma problemu, my cię wspieramy. Masz, masz tutaj pieniążki i tego, i daj, dasz sobie radę, nie? A jak nie, no to wróć po prostu i tyle. I też mama mi powiedziała, że mi da pieniądze na powrót, jak, jak, nie, jak nie będę miał za co wrócić. Także no, <laughs> miałem mega farta. Mam mega farta, że mam taką rodzinę. No i Pojechałem do tego Zakopanego, pojechałem na tą rozmowę, w międzyczasie wynająłem tam sobie jakiś pokój. I pamiętam, że to był poniedziałek, jak przyjechałem. To jest ważne. To był poniedziałek, jak przyjechałem. Właśnie i w poniedziałek sobie wynająłem pokój. A na rozmowie z tym człowiekiem byłem bodajże we wtorek, już następnego dnia. Poszedłem na tą rozmowę, pogadałem, pogadałem. Też się mnie pytali dlaczego, dlaczego nie, dlaczego tak i w ogóle. No i ja nie wiem, jakoś tak po prostu stawiałem na szczerość. Mówiłem prawdę, oczywiście nie powiedziałem, że ćpałem, <laughs> że jestem narkomanem, ale mm, poza tym, że jestem narkomanem, to mówiłem jak jest, nie? <laughs> No i następnego dnia mieli do mnie zadzwonić do godziny dwunastej. Nie zadzwonili, no to ja zacząłem dzwonić. Wybieram numer po raz pierwszy, wybieram numer po raz drugi, nie odbiera. No to mówię, jak teraz po raz trzeci nie odbierze numer, to mam cię w dupie, <laughs> nie? No i wybrałem numer po raz trzeci i odebrał facet. No i powiedział mi wprost, nawet nie czekał tam na żadne dzień dobry, yy, tak słucham, nic, tylko powiedział mi wprost, że no dzień dobry, tu panie Kacprze, yy, to tam rozpatrzyliśmy, nie jesteśmy zainteresowani. No to jak nie jesteście zainteresowani? Spoko. Ja nawet się tym nie przejąłem za bardzo, pamiętam. Po prostu się rozłączyłem, że okej, dziękuję, dziękuję, super fajnie. I nic. I życie toczy się dalej. I właśnie wtedy przypomniałem sobie o tym barze. O tym barze, o tej karteczce. Może tam jeszcze szukałem, a to już był luty, nie? To już był początek lutego, tam ósmy luty bodajże, jak ja przyjechałem, coś takiego. Yy, czy, czy któryś tam. No i poszedłem do tego baru, tylko już nie pamiętam, czy to był wtorek, czy środa, czy to był następ, na następny dzień. Chyba na następny dzień w środę tam poszedłem do tego baru. Yy, a nie, przepraszam, już wszystko pamiętam. To było właśnie we wtorek, ten sam dzień poszedłem do tego baru i tam na tym barze stał taki starszy człowiek. No i ja mu mówię, nie, że jest taka sytuacja, że tu widzę dalej karteczka wisi, ja bym chciał do roboty na kelnera, już wiedziałem, że na kelnera, nie? Że na kelnera i tak dalej. On mówi, że no to wie pan co, to niech pan przyjdzie jutro, niech pan przyjdzie jutro. Patrzcie, jaka, jakie owiecki. Nie wiem, czy wy to widzicie. Gdzieś tam. O. No to przyjdź pan jutro na dziesiątą, pogadamy. No to przyszedłem na tą dziesiątą, to była środa. Przyszedłem na tą, na tą dziesiątą i się okazało, że to właśnie był szef. Że ten starszy facet na barze to był szef. Ja nie miałem takiego pojęcia, że, żeby szef pracował we własnym lokalu. Ja myślałem po prostu, że szef jest od tego, żeby po prostu, wiecie, zgarniać hajs, dzielić po reszcie i sobie, wiecie, największy kawałek tortu zostawić. A tymczasem okazało się, że ten człowiek tam też po prostu pracuje, ten szef, no nie? Od czasu do czasu. No właśnie dlatego, że nie mieli, <laughs> nie mieli na to stanowisko nikogo, nie? Bo to był, jest bar samoobsługowy, ale to jest bar samoobsługowy w teorii, bo w praktyce musiałeś być po prostu chodzić tam i obsługiwać gości, nie? No i właśnie on to robił, no i właśnie o dziesiątej z nim rozmawiałem. I on mi powiedział, ja mu powiedziałem tam o sobie i w ogóle, nie? Że tu jestem, że tu szukam roboty i tak dalej, że tu mieszkam, chociaż nie mieszkałem. <laughs> Znaczy, że mieszkam, że przyjechałem po prostu, żeby tu mieszkać, tak mu powiedziałem, o, bo go też nie okłamałem, nie? Że ja tam siedzę, że ja tu siedzę nie wiadomo ile. Tylko po prostu, że przyjechałem tu mieszkać i tak dalej. No i on mi powiedział, że, że okej, mogę przyjść, możemy zobaczyć, czy coś z tego będzie, ale że bez sanepidu się nie obejdzie, bez tych papierów sanepidowskich, książeczki. Już właśnie wtedy nie było książeczek, już dawali takie certyfikaty, ala. Ja mam taki certyfikat w domu do teraz.
No i poszedłem w środę właśnie od razu z miejsca do tego tam sanepidu, powiedzieć, jaka jest sytuacja. I babka mi dała takie trzy próbki. Dała mi trzy próbki, yy, powiedziała, że tutaj trzeba to przynieść we wtorek, czyli za tydzień. Trzeba to przynieść we wtorek za tydzień i oni to zawiozą do Krakowa. I ja w środę za jeszcze tydzień, czyli za dwa tygodnie, yy, będę mógł odebrać wyniki. Wtedy z tymi wynikami pójdę do tego szefa i wtedy będziemy mogli gadać o umowie i o pracy. I też warto wspomnieć, że jak ja przyjechałem właśnie w poniedziałek, to miałem tysiąc dwieście złotych, pamiętam. Miałem tysiąc dwieście złotych, walizkę pełną ubrań i miałem laptopa jeszcze mojego, no. I miałem jeszcze mojego starego laptopa, którego zresztą mam do teraz. Tylko gdzieś tam w szafie, już na nim się nie bawię. No i mm, powiedziałem, że okej, dobra, wziąłem te próbki. No i babka mi powiedziała, żeby najlepiej tam oczywiście w poniedziałek, no nie, potem trzymać to w lodówce w ogóle. Sobie myślę, ja pierdzielę, masakra, nie? <laughs> Trzymać kał w lodówce, no ale okej, no. Tak kazała, tak zrobiłem, nie? No i pamiętam, że w piątek to było, miałem jakieś sześćset złotych, i tam znaczy no sześćset siedemdziesiąt, no to pomyślcie sobie, jak ja przez te pięć dni mogłem rozpieprzyć, kurde, sześć stów tak naprawdę w tamtym czasie, nie? Gdzie w tym czasie mi się wydaje sześć stów rozpieprzyć w pięć dni to jest tak naprawdę sztuka. No trzeba po prostu być rozrzutnym. <laughs> No, no i ja miałem, pamiętam właśnie, że też w czwartek zacząłem, w czwartek zacząłem właśnie tak myśleć o tym, nie? Że dobra, jak ogarnę tą pracę, nawet za dwa tygodnie, to co dalej, nie? Przecież ja nie mam gdzie mieszkać tak naprawdę, bo ja wynajmowałem pokoje. Pokoje wynajmowałem, właśnie na to poszło między innymi głównie te sześćset złotych, nie? Tam ponad, czy nie całe. Na te pokoje. No i zacząłem chodzić i pytać, chodzić po jakichś pensjonatach, pytać, czy, czy nie mają czegoś na dłuższy termin do wynajęcia, nie? Tam na pół roku, na rok, nie? No i wszyscy mi mówili, że nie ma problemu, ale sto złotych za dzień. No to sobie myślę, ja pierdolę, <laughs> jakie sto złotych za dzień, mówię, nie? To nie jest długi, ter, dłu-, ten, te, na wynajem długoterminowy, nie? No i poszedłem do takiej budki informacyjnej, babka mi powiedziała, poleciła, żebym kupił sobie yy, tygodnik podhalański, taka gazeta tutaj lokalna, i tam po prostu popatrzył w ogłoszeniach. I ja tak zrobiłem i się okazało, że jest. Że yy, ktoś chce wynająć pokój, nie? Yy, że ktoś wynajmuje pokój. No i ja zadzwoniłem właśnie w czwartek do tego człowieka i on mi powiedział, żebym przyjechał w piątek, nie? A ja właśnie do piątku miałem pokoje te, to też jest ważne, żeby zaznaczyć, że miałem do, do, do piątku te pokoje, ten pokój wynajęty, tam wiecie, w tym jakimś tam pensjonacie, czy gdzieś tam, gdzie ja nie pamiętam gdzie, nie? Miałem wynajęty do piątku. No i yy, dobra, mówię, okej, to w piątek przyjadę. Jeszcze na dworcu wtedy były, była możliwość zostawienia bagażu. Ja ten bagaż tam zostawiłem, tam chyba czternaście złotych za duży bagaż kosztowało, jeżeli dobrze pamiętam, a osiem złotych za mały, nie? Na cały dzień. No ja tam zostawiłem ten bagaż, oczywiście się umyłem fajnie tego, już z pokoju byłem wymeldowany.
No i jechałem tam, nie? I jeszcze przez telefon mi ten facet powiedział, że on najchętniej by wynajął od poniedziałku. A był piątek. No ja nie mam pokoju, tak? Mam tylko sześćset złotych i zaczęły do mnie przychodzić same najczarniejsze myśli. Mówię, kurde, mam sześćset siedemdziesiąt złotych dokładnie miałem, znaczy coś koło tego, sześćset siedemdziesiąt. Mówię, on na pewno, mówię, ile taki pokój może kosztować? Ja nie wiem, nie znałem polskich realiów, nie wiedziałem, że, że, że te pokoje, ile te pokoje kosztują. Ja tak zakładałem, że z tysiąc złotych na pewno będzie chciał za miesiąc. A gdzie tu weź jeszcze kaucję sobie zapłać? Ja dopiero do pracy pójdę za dwa tygodnie, no bo wiadomo, za tydzień oddam, znaczy już nie cały tydzień, no bo piątek do wtorku, no nie? Oddam te badania, będę czekał do środy. A też nie wiadomo, czy ten facet z baru mi powie od razu, dobra, no to fajnie, badania są, to jutro przyjdę do roboty, czy też to będzie potrzebowało tam jakiej, jakiejś weryfikacji, czy coś takiego, nie wiem, nie wiedziałem, no nie znałem tych realiów polskich, nie? Oj, sorry. No i no i poszedłem właśnie, ja jechałem w piątek busem do, te, do tego faceta i zaczęły mi te wszystkie myśli przychodzić do głowy. I postanowiłem, znaczy postanowiłem, tak chciałem być taki troszeczkę cwańszy <laughs> i pomyślałem sobie, że wezmę go troszeczkę na litość, że jak się z nim dogadam za jakąś fajną cenę i się zdecyduję na ten pokój i on mi będzie chciał go udost- y, użyczyć, tak, y, wynająć, no to że ja mu tu powiem, jaka jest sytuacja. Po prostu postawię na szczerość, że y, nie mam obecnie gdzie spać, tak, no bo nie mam tych już tych, tam tej noclegowni, no i tak dalej, i tak dalej, nie? No i faktycznie przyjechałem, okazało się, że, bo to był sezon grzewczy, że on chce tylko sześćset złotych za miesiąc. Yy, przy czym od kwietnia czy od maja miało być czterysta pięćdziesiąt, bo koniec sezonu grzewczego, no nie? Kurde, słońce mi tak świeci, ciężko mi się patrzy. No nieważne. No i okej, mówię, nie? Fajnie, wszystko mi się podoba. No i postanowiłem, jak się już tak z nim dogadałem, yy, właśnie on mi też powiedział, że kaucji nie trzeba, że tam z umowy wykreślimy, wykreślimy, nie? Mówię, super, okej, no to dobra, ja mam te sześćset siedemdziesiąt złotych. On chce sześćset złotych za ten. No ale kurde, ja muszę też z czegoś żyć. Przez dwa tygodnie niecałe będę bez pracy. Później pójdę do pracy, no to pewnie wypłaty dostanę po miesiącu, no bo do tej pory tak to było, nie? A może mm, nawet, yy, może yy, tam zaliczka jak da, to też na pewno po dwóch tygodniach, nie wcześniej. Mówię, no kurwa, miesiąc prawie bez, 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 bez jedzenia, jak mu zapłacę te sześćset złotych. No i mu to wszystko powiedziałem, nie? I on powiedział, dobra, no to umówmy się, że teraz trzysta, trzysta z góry, a trzysta po miesiącu i tak będziemy sobie robić po trzysta, nie? Mówię, ty, no super opcja, nie? No i, ale ponieważ, tak jak mówię, on chciał wynająć go od poniedziałku, to był piątek, no to musiałem, tak sobie w głowie mówiłem, że no kurde, będę musiał chyba dwie, trzy noce spędzić co, na polu? No bo co, zostanie mi trzysta złotych, pójdę za te trzysta złotych pensjonat wynająć, no to kurde, bez sensu, nie? I chciałem go wziąć tak troszeczkę, wiecie, na litość pod chuj, za przeproszeniem. I y, nie chciałem tak, wiecie, wprost mu powiedzieć, że chciałbym się już teraz wprowadzić, tylko chciałem, żeby to wyszło od niego, no nie?
I powiedziałem mu, że yy, prawdę powiedziałem mu, że no wie pan, tutaj taka sytuacja, nie mam gdzie, gdzie spać, nie mam tutaj już pokoju, yy, skończył mi się termin, nie mam już pieniędzy, no wie pan, mam, mam te sześćset złotych, bo też mu o tym powiedziałem. Mam bagaż tego, yy, pan chce wynająć od poniedziałku, ale czy mógłby pan chociaż od tej niedzieli wynająć? No chociaż od niedzieli. I ja sobie myślałem, że on weźmie to pod uwagę, że ja go wezmę tak na litość i że on mi powie, to wie pan co, tak pan nie ma gdzie zostać, niech pan już zostanie, niech pan dzisiaj już zostanie, nie ma problemu. A on chuj, bez skrupułów do mnie mówi, no to dobra, no to przyjedź w niedzielę, nie? Myślę sobie, ja pierdolę, <laughs> jak w niedzielę mówię, nie? A to był luty, to był luty, tylko to był bardzo ciepły luty. To był bardzo ciepły luty, no, noce nie były ciepłe oczywiście, tak naprawdę to nie były przespane noce. No bo ja właśnie nie poszedłem do żadnego pensjonatu, zostałem, e, poszedłem na ławkę, na Równi Krupowej. E, ten, kto był w Zakopanem, to wie, co to jest Równia Krupowa na pewno, bo to jest e, też takie popularne miejsce, takie ala Krupów, tak jak Krupówki, znaczy się obok Krupówek. No i mówię, kurde, no nie mogę przecież pójść do tego pensjonatu, mi trzysta złotych zostało. Włączył mi się taki survival, taki tryb survivalu mi się włączył, że naprawdę zacząłem liczyć każdy, każdą złotówkę, kiedy wydam, jak wydam i tak dalej, i tak dalej, nie? No i poszedłem na tą ławkę, yy, przemęczyłem się te dwie noce. Jeszcze odebrałem bagaż w ogóle, bo to było tylko na cały dzień i nawet nie zostawiłem go na weekend, co by wtedy mnie kosztowało jakieś trzydzieści czy czterdzieści złotych, no nie? No tam chyba, tak jak mówię, czternaście złotych razy tam dwie, no, dwie doby czy coś takiego, bo mógłbym pewnie tak, tak się dogadać, no ale szkoda mi było hajsu, po prostu mówię wam, taki tryb survival mi się włączył. I ja z tym całym bagażem, znaczy całym, z jedną torbą wielką, spędziłem na tej ławce dwie noce i łaziłem z nią wszędzie w ogóle. Przez te dwa dni pozostałe, nie? Nawet w góry chyba poszedłem z tego sobie, znaczy pod, na, pod reglem, to tak jakby pod góry. Ja z tą torbą łaziłem po prostu, no nie? <laughs> No, także mega jaja. Tak jak mówię, noce były troszeczkę ciężkie, znaczy nie były ciężkie, bo ja o dziwo potrafiłem zasnąć. Byłem chyba taki zmęczony, nie wiem, że potrafiłem zasnąć i sobie po prostu, wiecie, tam jeszcze pamiętam, ta ławeczka jak jest, to tutaj był taki duży śmietnik, ja ten, o ten śmietnik się oparłem i sobie spałem o ten śmietnik, później położyłem torbę na ten śmietnik i oparłem się o torbę, no nie? Wiecie, i też się do dzisiaj dziwię, że w ogóle żadna policja, wiecie, że nic mnie tam nie, nikt mnie tam nie złapał, bo to Równia Krupowa to jest takie, to jest tak jak tutaj te pole. Po prostu, takie wielkie, gigantyczne pole, wielki, gigantyczny park bez drzew, tak naprawdę same ławki tylko, no nie? Tam parę drzewek jest tylko na ten, ale to z daleka cię człowiek widzi. No i wtedy o tym nie myślałem, no nie? Po prostu starałem się przetrwać i tyle. Ale widzę, że ten odcinek trwa już osiemnaście minut, więc myślę, że na tym zakończę tą część opowieści. Ty daj znać, co myślisz oczywiście. <laughs> No i chyba nagram jeszcze dla Ciebie trzecią część, bo w trzeciej części opowiem Ci, skąd w ogóle wziął się ten kanał i co robię obecnie i dlaczego to robię. No jak widzisz, zaczęło się moje takie doświadczenie z życiem od piętnastego roku życia, kiedy zacząłem pierwsze narkotyki brać. Później przyjechałem tutaj, osiadłem się tutaj. Mam teraz piękne, piękne miejsce, piękne mieszkanie, którego Ci nie pokażę, bo jest jakieś dwadzieścia minut drogi stąd, no nie będziemy tam szli. <laughs> Może kiedyś nagram e, mieszkanie, jak mam, mam bardzo piękne mieszkanie, czterdzieści osiem metrów. Dla mnie jednego to jest naprawdę super. Teraz jednego oczywiście, <laughs> bo do niedawna tak jeszcze nie było, no nieważne. No i tyle, nagram dla Ciebie trzecią część. Hejo!